I close my eyes only for a moment, and the moment.
Buongiorno! Dzień dobry wszystkim, witam wszystkich gorąco i znów na rowerku. Plany były inne. Miałem jechać w Góry Sowie, no ale z powodów technicznych Superiora nie udało się zrealizować tych planów dzisiaj. Także dzisiaj znów singielek i jedziemy. Także z racji, że dzisiaj na singielku, to postanowiłem połączyć przyjemne z pożytecznym. Przyjemne, czyli jazda na rowerze, pożyteczne nagranie materiału w związku z dość y, dużo pytań dostałem na Facebooku o ten rower, także postanowiłem nagrać coś o nim, bo w poprzednim filmie faktycznie mało, prawie nic nie powiedziałem o nim. A my dzisiaj powyżej seteczki, gdzieś wyjdzie koło stu dziesięciu kilometrów, Dolinka Bystrzycy, coś pięknego. Singielek, coś pięknego. Strasznie mi przypasował ten rower. Także gdzieś stanę i coś pomarudzę o nim.
I try to make it through my life in my way. There's you. I try to make it through these lies. That's all I do. Just don't deny it. Just don't deny it and deal with it. Yeah, deal with it. You try to break me, you wanna break me bit by bit. That's just part of it. If you were dead or still alive, I don't care. I don't care. And all the things you left behind. I don't care. I don't care.
No nic, dzisiejszy wypad za, <clears throat> zakończony. Jesteśmy tutaj w takim pięknym miejscu nad Odrą Martwą bodajże, tak się to nazywa. No i dzisiaj wpadło około stu dziesięciu kilometrów, jakieś niecałe czterysta metrów przestrzeń, yy, przewyższeń. I tak jak obiecałem, obiecam, zaraz coś o nim powiem. W związku z sporą ilością pytań na Facebooku o niego. Nawet co niektórzy mi <laughs> za-, zarzucali, że nic nie powiedziałem w pierwszym filmie. No fakt faktem, faktycznie bardzo mało powiedziałem. No ale tam zmagałem się jeszcze z, z, z tym zapaleniem dróg oddechowych. Ciężko mi było mówić, także nie chciałem tam za bardzo tak się rozgadywać. No ale dzisiaj szybciutko powiem coś o nim. Tak jak wspominałem w poprzednim filmie, rower kupiłem naprawdę zaniedbany. Na szczęście okazało się, że to zaniedbanie było tylko powierzchniowe. Chyba nie był myty ze dwa lata. O, kaczuszki <laughs> wyszły. Chyba ten rower nie był ze dwa lata myty, ale rozebrałem go doszczętnie. Zostały rozebrane tutaj łożyska piast, łożyska sterów, łożyska suportu, wyczyszczone pod ciśnieniem, został nałożony nowy smar, no i złożone wszystko do kupy. Wszystko pięknie chodzi, na szczęście, tak jak mówię, okazało się, że tylko było to powierzchowne. Właściciel no niestety nie wiedział nic, nic, kompletnie nic na temat tego roweru. Wiedział tylko, że <clears throat> został złożony przez jakiegoś jego znajomego, ale nie wnikał co i jak, nie za bardzo się na tym znał. Nawet nie wiedział jaka marka, chociaż jest tu jak byk, bo jest z przodu logo Stevensona, no ale mógł nie wiedzieć. Z tyłu też jest logo Stevensona. Ja się doszukałem w internecie. Jest to rama Stevenson model Supreme. Kaczuszki, kaczuszki. Chodźcie, chodźcie się tu pokazać. <laughs> No, szybciutko techniczne, parę technicznych rzeczy. No więc tak, rama aluminiowa z karbonowym widelcem, taperowana główka, rozszerzana, zwężana, jak to woli.
Rama bardzo ładne, ma schowane spawy lub spoiny, też jak to woli, ale naprawdę bardzo, bardzo estetycznie schowane te, te spoiny. Tak samo przy suporcie, jak i <clears throat> przy rurze sterowej. Naprawdę ładnie to estetycznie wygląda. Mamy tu miks naprawdę komponentów. Mamy tutaj korbę Ultegry czterdzieści dwa T, zębatkę trzynastkę. Mamy tu koła mawikowskie. Z tego co widzę, dowiedziałem się, są to model y, Axiom. Y, szprychy niewiadomego <laughs> pochodzenia, za to piasty i łożyskowanie całego roweru. Y, jest to firma angielska, jeżeli dobrze wymawiam, to jest Sturmey Archer. Są tu właśnie piasty tej firmy, jest, są łożyska zewnętrzne przy suporcie, są łożyska przy sterach, klamki mamy T R P, <laughs> klocki hamulcowe mamy Shimano, a zaciski mamy Tektro. Także mieszanka niezła. Napinacz łańcucha jeszcze jest archerowski.
Zresztą
Inwestycja, szybciutko. No, zainwestowałem, no koszyczki zostały kupione, bo nie było, no to musiałem kupić, a nie miałem kompletnie. E, siodełko, wsadziłem mojego speca, miałem też e, luki X-Traki, także też tu wjechały. A z takich inwestycji finansowych, które, które tu włożyłem w ten rower, no to łańcuch. Tamten był dość sporo wyciągnięty. Wymieniłem wszystkie linki, linki hamulcowe łącznie z pancerzami. Została wymieniona owijka. Jest to owijka Akcenta Camo. Co jeszcze? Aha, zakupione zostały, no niestety, opony, bo w oryginale, jak go kupiłem, były opony, no nie wiem, jakieś no name, naprawdę kiepskiej, kiepskiej jakości, także wyleciały, a wjechały tu kultowe Continentale Race Kingi C X o rozmiarze trzydzieści pięć C.
także.
Ogólnie powiem Wam, że rower mega dynamiczny, naprawdę kapitalnie na nim się mi jeździ. Dobra, chyba wszystko Wam powiedziałem o tym rowerze. Chyba w miarę szybko. <laughs> Jakbyście coś chcieli jeszcze wiedzieć, no to piszcie, zada-, zadawajcie pytania. Chętnie odpowiem. <clears throat> Odzyskałem głos, to mogę mówić. <laughs> Dobra, trzymajcie się rowerowo. Do jutra, do następnego. Hej, cześć.